Trzy bardzo fajne przykłady. Ja je przytoczę. A propos tego takiego czynnika ludzkiego w absolutnie krytycznym aspekcie kontaktu z klientem. Orteo.pl, ortezy i stabilizatory sprzedawane online. Zatrudniają fizjoterapeutów, którzy pomagają dobrać i właściwie wykorzystywać dany artykuł po to, żeby jak najbardziej i jak najszybciej pomógł w powrocie do zdrowia. Mefemi.pl, bielizna premium dla kobiet, głównie biustonosze. Zatrudniają brafiterki, które pomagają upewnić się, że wizyta w sklepie stacjonarnym nie będzie konieczna, żeby mieć bardzo wygodny biustonosz. I producent mebli biurowych i foteli premium. A również mają człowieka, który nie jest fizjoterapeutą, ale ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o właściwy dobór krzeseł i foteli biurowych do pracy. I wszystkie te sklepy online odniosły sukces w takich branżach, w których była nisza, ponieważ większość myślała, to się w online nie sprzeda.